Cześć, tak jak obiecałam, wrzucam jeszcze relacje z Homli i Home&You. Jak widzicie, przeważają zielenie, ciemne zielenie, takie motywy leśne. Naprawdę w tym roku urzekły mnie te dekoracje, ponieważ w przeciwieństwie do Tigera i do Primarka jest tutaj dużo mniej takiego świątecznego kiczu, który oczywiście też ma swój klimat, ale ja wolę jednak takie dekoracje, które są minimalistyczne, takie bardziej naturalne. Te są naprawdę piękne. Zobaczcie, a tutaj jest nawet pokrowiec na wieniec, który można zawiesić na drzwi. Pewnie zwróciliście też uwagę na ceny, jest mnóstwo wyprzedaży z zeszłego roku, także jeżeli chcecie zaopatrzyć się w ozdoby, to teraz jest właśnie najlepszy moment. Jak widzicie, można skomponować naprawdę prezenty nawet do 50 zł, które będą ładne, ze smakiem i na pewno przydatne. No, to szczególnie mnie urzekło. Dużo brązów, dużo właśnie zieleni. Takie naturalne kolory. Te bieżniki też cudowne. A tutaj widzicie kubeczki, które najbardziej mi się spodobały. To są takie w sumie dosyć okazałe kubki z zaparzaczem. Są naprawdę pięknie wykonane i kosztują tylko 30 zł. Do zobaczenia!